Spotkanie z Panem Bogiem w Eucharystii nazywane jest wejściem do Nowego Jeruzalem, gdzie spotykamy niezliczoną liczbę aniołów, gdzie spotykamy sprawiedliwych, świętych, gdzie spotykamy ludzi, którzy już są zjednoczeni z Jezusem Chrystusem, gdzie spotykamy się z braćmi, z siostrami po to, żeby ostatecznie oddawać cześć Panu Bogu. To się dzieje w czasie Eucharystii. Kiedy idziesz na Eucharystię, kiedy wchodzisz w przestrzeń Kościoła, kiedy kreślisz wodą święconą znak Krzyża Świętego, to wchodzisz na gody baranka. Wchodzisz na coś bardzo istotnego, bardzo ważnego. Nawet jeżeli odbywa się to w takim anturażu codzienności z niewieloma ludźmi w Kościele, to obecność Pana Boga jest perfekcyjna. Pan Bóg przychodzi do nas w swojej miłości, oddaje cześć i chwałę i uwielbia i wywyższa Syna Bożego po to, żeby udzielić nam swojego ducha. To się dzieje w czasie Eucharystii. Dlatego my, wchodząc do Kościoła, wchodzimy do miejsca absolutnie świętego. Wchodzimy do miejsca, gdzie dzieje się niebieska liturgia, gdzie Bóg przychodzi i gdzie my stajemy wobec Niego i otrzymujemy Jego łaskę.